Ho, ho! Dziś...
Siema, cześć.
Siema panie Michale, dzisiaj z panem Michałem będziemy rozmawiali, nie przedłużając, o nowościach, tak, nowościach z Evoca, w tym jednej ciekawej nowości, którą Michał sam nie wie, w jaki sposób dostał, wpada w jego ręce, ale mnie bardzo zainteresowała, ponieważ mamy tutaj dzisiaj...
W nowościach z Evoca. Widzę tutaj docelowego odbiorcę.
Tak, ja jestem grupą docelową, czyli jest nerka dla kogoś z zacięciem fotograficznym, ale to zaraz.
Tak jest, dla wszelkich rowerowych influencerów.
Tak, generalnie dla osób, które z coraz bardziej rosnącej i licznej grupy osób, które lubią sobie na rower zabrać aparat i nie tylko.
Tak jest. Nereczki od Evoca, czyli propozycja właśnie dla wszystkich tych, którzy chcą swoje jakieś tam wyprawy rowerowe uwieczniać, natomiast niekoniecznie chcą jeździć gdzieś tam z plecakiem czy z jakimś takim cięższym tematem do przewożenia tego. Nerka fajna, wentylowana, zgrabna, pomimo tego, że mieści aż 7 litrów. To jeżeli chodzi o same gabaryty, jest dosyć kompaktowa. Kieszeń główna wyścielana takim fajnym, miękkim materiałem.
Jak plecak fotograficzny po prostu.
Dokładnie, jak plecak fotograficzny. Masa różnych kieszonek, które możecie całkowicie wypiąć, poprzepinać. Jest też jakaś taka kieszonka otwierana, więc jak tam schowacie jakieś obiektywy czy coś takiego, one nie wylecą na pewno.
Patrząc po... Tak. Spokojnie z moich obserwacji zmieści się coś typu A6000, A6400 z Sony, jakaś A7 pewnie też by się wcisnęła i do tego jeden obiektyw na pewno, może i dwa by się wcisnęło. Także jest to małe, ale właśnie da się tutaj już wcisnąć na pewno bez lusterkowca, więc jest trochę miejsca.
To jest ta główna kieszeń, małe kieszonki na jakąś drobnicę, może bardziej naszą, czyli jakieś tam rowerową drobnicę.
Rowerową albo coś do jedzenia.
No i mała kieszonka na pendrive'y, karty fotograficzne, tego typu rzeczy. Jest też jakaś pętelka, w zasadzie nie wiem, nie mam pomysłu na co.
Może wy wiecie, do czego się może przydać?
Tak jest. No i ta kieszeń taka z tym mocniejszym, przeźroczystym materiałem, żeby bez problemu coś znaleźć, a jednocześnie, żeby nie rozerwać tego plastikowego wykończenia.
Tak.
Dołem, co ciekawe, jest rain cover i są troki, dzięki którym możemy przytroczyć jakiś tam mały statyw, gimbala, cokolwiek.
Na przykład statyw. Tak.
Jest też tutaj jakaś taka pętelka, która też myślę, że spokojnie takie zadanie by fajnie spełniała.
Jeszcze co? Z boku można sobie to ścisnąć, jak widać. I z boku są jeszcze takie siatkowe kieszenie na dodatkowe rzeczy.
Tak jest.
Na przykład możecie tutaj nawet, wydaje mi się, że tutaj wcisnąłby się bidon.
Myślę, że tak, jakby to poluzować, to...
Możesz sprawdzić. Nie bądźmy gołosłowni, niech no sięgnę.
Dej mi bidon.
Rzucam ci bidon, proszę, łap bidon. Złapał. Słowo się rzekło, bidon się mieści. Czyli możecie dwa bidony do tego spokojnie jeszcze upchnąć, bo są dwie takie kieszonki.
Tak. Nie, tutaj jest jedna.
Tak? Tylko jedna. Czyli jeden bidon z boku jeszcze się mieści.
Mhm. Jedna kieszonka.
Na taki bajer. Tak to wygląda, ale jeden się mieści.
No jak to się zepnie, to... A, na, panie kolego.
Tak.
To jest po to.
Dodatkowa stabilizacja waszego bidonu.
Tak jest.
Więc jest tutaj całkiem sporo rzeczy.
To jest nerka ze stabilizacją bidonu.
<laughs> To brzmi bardzo pro.
Suchy żart.
Taki rocket science trochę.
Tak jest.
Jest też czarna.
I te nerki są w cenie 439 zł sztuka.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, musisz to przymierzyć, założyć, bo to jest ważne dla osób.
Zaraz, nie wszystko naraz. Pokażmy jeszcze rajdy, bo to są też fajne plecaki. Plecaki poniżej 4 stówek, czyli 400 zł i 350 zł.
8 litrów, 12 litrów.
Tak jest. Chyba najprostsze plecaki, jakie można gdzieś tam znaleźć w ofercie Evoca, czyli po prostu kieszonka na kask, kieszeń taka mniejsza na jakieś tam okulary, czy jakąś taką drobnicę, którą warto mieć pod ręką, portfel, cokolwiek.
Tu się kończy.
No i ta główna kieszeń, jak zwykle w Evoku, odpinana do samego dołu, jasne wnętrze, łatwo wszystko znajdziemy. Bukłak, wieszak na bukłak, otwór na rurę, no i parę takich kieszonek organizacyjnych na wszelkiego rodzaju narzędzia, pompki, inne takie pierdółki i to, tak jak widać, macie w dwóch pojemnościach.
Z zapinką na klucze.
Niestety nie będzie tutaj troków, nie będzie tutaj rain covera, więc rain covera można sobie gdzieś tam skombinować osobno albo od nich, albo kupić najprostszy decathlonowski, który też będzie działał.
Tak, z tyłu jak widać, zaraz też to przymierzymy, żebyście zobaczyli, jak to wygląda na plecach. Są takie wypustki, które wam odsuwają właściwą strukturę plecaka od pleców, żeby pot miał gdzie się odprowadzać, żeby jakaś wymiana powietrza była. Nie ma tak skomplikowanej konstrukcji jak w tym poprzednim modelu z pianką, ale tak czy siak jest, są kanały wentylacyjne.
Tak. No i same też te pasy, które są tutaj stabilizujące, nie są tak szerokie, nie? Bo tam mamy pasek mniej więcej tej szerokości.
Tak. A to jakbyście pytali, co to jest, to jest gwizdek. On prawie zawsze jest w Evoku, chyba w ogóle zawsze jest w Evoku, nie?
Zawsze jest w Evoku, no, w każdym modelu.
Tak. Jest to gwizdek alarmowy, informacyjny, jakbyście musieli kogoś przepędzić z trasy albo dać znać, gdzie jesteście, to
Tak jest. Albo jak jesteście WF-istą i koniecznie chcecie,
dokładnie. Chcecie tym małym pokazać, chodzić z plecakiem.
to możecie zamiast gwizdka wziąć to i
Dobra, ubieraj to, musimy to pokazać.
w tych wyższych modelach macie te szelki, to się nazywa braceling u nich. I to rzeczywiście robi robotę, bo jak ubrałem ten plecak, to momentalnie czuć, że to się nie rusza i to jest takie sztywne. Czujesz, że każdy ruch barku powoduje ruch plecaka.
Ruch plecaka, tak.
A tutaj jak masz te szelki, to ruszasz sobie swobodnie, a plecak po prostu jest jak przyspawany do pleców.
Fajne, sprytne.
I to naprawdę od razu to odczułem, że jak to ubierasz, to zresztą przymierz se.
Ciekawe. Zaraz to uczynię, ale jeszcze dawaj nerkę. Słowo się rzekło, miała być nerka, no i jest nerka grana i mierzona.
No powiem ci, że
Jest duże?
jest duże. Czuć, że masz coś na zadzie.
Tak, jestem bardzo ciekawy.
Masz tłusty kuper po prostu.
No jest to duże.
To jest stary do tego, do twerkowania.
No na pewno jest to rzecz na rower, a nie na skakania i biegania.
Możesz tym twerkować.
Bo jakbyś to obciążył jeszcze aparatem, możemy tam włożyć coś do obciążenia jeszcze.
No.
Czekaj, zrobimy taki eksperyment.
Jest to ciężkie.
Idę coś ciężkiego znaleźć. Dobra, <laughs> twerkuj, Michał.
Nie, nie.
Twerk it.
Nie no, robiliśmy, eksperyment jest taki, że napchaliśmy tam płynów do czyszczenia i tym podobnych rzeczy. I widać, że to jednak jest konstrukcja przemyślana.
Tak. Jest ok, jest stabilnie, ale mi się wydaje, że to jest kwestia tego, że to miejsce mocowania jest dosyć tutaj szerokie.
Tak.
I rzeczywiście jakby to było gdzieś cieniutkie na jakimś jednym paseczku, to faktycznie, natomiast przez to, że jest jeszcze tutaj ten temat, że możecie sobie to dogiąć do pleców, pokaż to panie. Widzisz?
Tak.
Możesz sobie to dogiąć do pleców i rzeczywiście to siedzi naprawdę mega dobrze.
Tak, no nie rusza się, możesz przejść tylko, tyle, nie musisz twerkować. Więc jest to jakiś pomysł, rozwiązanie dla tych, którzy nie chcą plecaka, a chcą mieć swój aparat między sobą pod kieszonką, więc sprawdziliśmy, dziękujemy, pokazaliśmy, już wiecie, jeżeli ciekawiło was coś takiego, szukaliście czegoś takiego, a ktoś kiedyś pytał o małe plecaki dla fotografów na rower, no to już wiecie, że to nie musi być zawsze tylko plecak.
Tak jest. Plecki suche.
Hej!